So?
I?
What did Rory want?
Czego chciał Rory?
He wasn't there.
Nie było go.
What?
Co?
I, uh, I, I met.
Spotkałam Campbella.
You met Campbell?
Campbella?
Two in the morning?
O drugiej w nocy?
Emily.
Emily.
Did he try any?
Próbował czegoś?
No, no, it's not.
Nie, to nie tak.
Touched you?
Jeśli cię tknął, nic nie zrobił.
No, he didn't touch me.
Okay.
Dobrze?
<laughs> Just tell me what the fuck's going on here.
To powiedz, co jest grane.
He's promoted.
Awansował mnie na kierownika.
I'm, I'm taking.
Zastąpię Queena.
Okay. Congratulations.
Gratuluję.
That's amazing.
To wspaniale.
I'm sorry.
Przepraszam.
Why?
Dlaczego?
Don't, you don't.
Nie masz za co.
I'm so happy.
Cieszę się razem z tobą.
Okay.